Witam, pokażę Wam, jak zainstalować plugin na naszym serwerze. W moim przypadku to będzie plugin ad manager, który pozwala nam wyświetlać reklamy w saju. Więc tak, ściągamy nasz plugin, wypakowywujemy go, otwieramy. Ja tu mam trzy pliczki: A M X, S M A i I N I. Otwieramy nasze, wchodzimy w F T P. Nasze pliki przenosimy o tutaj. Wchodzimy do Strike, Addons, A M X Mod X. I tak. I pliczek z końcówką A M X X przenosimy tutaj do pliku, do folderu plugins. Pliczek z końcówką S M A wkładamy do scripting. Ostatni plik I N I wkładamy do configs. Jeszcze zapomniałem powiedzieć, że w tym oto pliczku wpisujemy swoje reklamy. I na końcu nazwę naszego pluginu dopisujemy w plugins I N I. Ja już go mam tutaj dopisanego. Plugin powinien być sprawny. Dziękuję.